Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w tym pięknym dniu. Moi drodzy, tytuł filmu, moi drodzy, wcale nie jest przypadkowy. Wiecie czemu? Dlatego, moi drodzy, że tak naprawdę w momencie, w którym człowiek zapuści korzenie w jakiejś firmie bądź w jakiejś pracy, to uwierzcie mi, moi drodzy, że jak już tak pracuje tam rok, dwa, 5, 10 lat, 13 lat, to zaręczam wam, moi drodzy, bo dobrze wiem, o czym mówię, że wtedy bardzo trudno, taką firmę, nie wiem, w zależności od tego, czy pracujecie w jakiejś firmie, czy nie wiem, pracujecie w państwówce i tak dalej. Później dochodzi do tego, że bardzo trudno o to, żeby później pracę zmieniać. Ja, moi drodzy, nigdy w życiu nie zmieniałem pracy. Między innymi z przyczyny takie, że pracując tam, gdzie pracuję, przynajmniej wiem, na czym stoję. To jest w ogóle najważniejszy powód, <laughs> dla którego pracy nie będę zmieniać. Ja, moi drodzy, co najwyżej mogę sobie dodać pracy, czyli mieć jeszcze drugą pracę, czyli z jednej pracy iść do drugiej. Wiecie, dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że tak naprawdę, moi drodzy, w swoim życiu widziałem wielu ludzi, którzy zmieniali pracę na lepiej płatną, bo na przykład na życie mi nie starczało. Albo na przykład, że komuś się nie kalkuluje, to w zależności od charakteru i od wielu innych czynników. Moi drodzy, problem polega na tym, że jak już człowiek zapuści korzenie, tak mocno zapuści korzenie właśnie w danej pracy, w danej firmie, w danym stanowisku, to uwierzcie mi, moi drodzy, czy w danej firmie, to uwierzcie mi, moi drodzy, człowiek już później tej pracy prawdopodobnie może nie zmienić. Wiecie czemu? Tak jak już powiedziałem przed chwilą, dlatego że wtedy człowiek wie, na czym stoi. Wie, jak to wszystko funkcjonuje i wiecie, wie, na czym stoi, wie, ile może zrobić i tak dalej. I moi drodzy, powiem wam, że z mojej perspektywy zmienienie pracy jest niemożliwe i nierozsądne, ale ja, moi drodzy, uważam to za niemożliwe i nierozsądne, moi drodzy, z tej przyczyny, że należę do grupy ludzi, którzy, moi drodzy, jakby to powiedzieć, Są ludzie, którzy żyją na kredyt, mówiąc krótko mówiąc. Ale wiecie, coś wam powiem. Żeby to jeszcze te powody były jedyne, dla których człowiek tak łatwo pracy nie zmienia, to jeszcze bym zrozumiał. Tylko że niestety, kiedy przez 13 lat pracuje się z tymi samymi osobami, nie wiem, spędza się ten czas pracy tak. Wiecie, to moi drodzy, to moi drodzy, że to moi drodzy, że w pracy spędzacie ze swoimi pracownikami, czyli z osobami, z którymi pracujecie ileś godzin i tak już ileś godzin dziennie i tak funkcjonujecie przez 13 lat, czy tam 15, w zależności od tego, jak długo pracujecie, to wierzcie mi, moi drodzy, przywiązujecie się. Przywiązujecie się. Wiem to, moi drodzy, po sobie, a poza tym, moi drodzy, jak już wspomniałem na początku, człowiek, który ma tą swoją pierwszą pracę i później zapuszcza korzenie właśnie w tej pracy, bo myśli sobie na początku, wiecie, na początku każdy sobie myśli, a trochę zarobię, to może znajdę coś lepszego. A to później się okazuje, później życie weryfikuje, że to jednak nie tak, że człowiek znajdzie coś lepszego, tylko w tej danej branży, w danej firmie zostanie. Kiedy człowiek już do końca zapuści w danym miejscu pracy korzenie, to już wtedy zmiana pracy już jest praktycznie niemożliwa. Już wtedy to jest praktycznie niemożliwe, bo człowiek, moi drodzy, może jest zdolny do zmian, ale zmiany bardzo, bardzo dużo kosztują. Nie mówię o pieniądzach, żeby nie było. Nie mówię o pieniądzach. Dużo kosztują w tym sensie, że człowiek musi podjąć wysiłek, musi podjąć przede wszystkim ryzyko, że musi podjąć ryzyko tego, że wiecie, jeżeli ktoś ma, że się tak wyrażę, ma kilka specjalizacji, jest wyposażony w kilka specjalizacji, tak, to wtedy jeszcze łatwiej znajdzie pracę niż osoba, która właśnie po tej swojej pierwszej pracy tak w zasadzie za bardzo nic nie potrafi. Więc też należy wziąć pod uwagę ryzyko, że taka osoba może mieć trudność ze znalezieniem pracy.
Takie ryzyko zawsze jest, moi drodzy, zwłaszcza teraz w dobie tego nieszczęsnego AI, czyli tej sztucznej inteligencji. Niemniej jednak, moi drodzy, kiedy człowiek zapuści korzenie w jakiejś firmie, w jakimś przedsiębiorstwie lub tam, gdzie pracujecie, zapuścicie korzenie, to zmiana pracy będzie wtedy bardzo trudna. Moi drodzy, jak wam powiedziałem na początku, ja na tym się nie znam, nigdy pracy nie zmieniałem. Praca, którą wykonuję, jest moją pierwszą pracą w życiu i uwierzcie mi, moi drodzy, którą wykonuję od 13 lat, tak? Od trochę ponad 13 lat, tak? I uwierzcie mi, moi drodzy, tak tam zapuściłem korzenie, że już prawdopodobnie już jest możliwość, że już innych rzeczy mógłbym może nie tyle nie być w stanie zrobić, w sensie tym, tylko że, moi drodzy, będzie o wiele trudniej się wtedy się nauczyć, tak? Więc takie zapuszczanie korzeni w danym stanowisku pracy, w danej firmie, kiedy jak już do końca tam zapuści się korzenie, to wtedy zmiana pracy na lepiej płatną może być niemożliwa. To w sumie było na tyle. Ja się z wami żegnam. Pa, pa. Teraz jest wojna. Kto handluje, ten żyje. Jak sprzeda rąbankę, słoninę, kaszankę, to bimbru się też napije. Teraz jest wojna. Kto handluje, ten żyje. Jak sprzedał rąbankę, słoninę, kaszankę, to bimbru się też napije. Po serca kap, kap, rąbanka i schab, a pociągnie jak szalony. Schaboszczak i kicha to dobra zagrycha, pod ławką dwa salce sody. Teraz jest wojna, kto handluje, ten żyje. Jak sprzedał rąbankę, słoninę, kaszankę, to bimbru się też napije. Teraz jest wojna, kto handluje, ten żyje. Jak sprzedał rąbankę, słoninę, kaszankę, to bimbru się też napije.